Witajcie. Wczoraj znalazłem 6 pi, czyli ktoś wyrzucił w trawę 5 pi i 1 pi. Leżało obok siebie, więc ktoś wyrzucił. Znalazłem 6 pi. Hurra! Ja się cieszę, bo ostatnio znalazłem 40 pi, później jeszcze 20 pi i już można by było chleb za to kupić jakiś tani, za te 66 pi już można by było kupić nawet bułkę. I tak wyrzucacie chleb na ziemię. Oczywiście ktoś inny podniesie, jeśli zauważy, jeśli nie, no to ten chleb zardzewieje i zniknie w ziemi. Natomiast tak wyrzucacie chleb na ziemię w tak trudnych czasach. Nawet jeśli macie za dużo pieniędzy, a chcecie pozbyć się drobnych, możecie zawsze komuś dać, kogo zauważycie biedniejszego. Jak ja widzę kogoś biedniejszego, najczęściej patrzę, czy są jakieś biedne dzieci, to wtedy tym dzieciom daję na przykład 5 funtów, 10 funtów, mimo że sam nie mam. Sam żyję w biedzie, nie żyję w nędzy, nie żyję ale żyję w ubóstwie i biedzie. O, nie żyję w nędzy jeszcze, nie żyję, kto wie, co mnie spotka, tylko Bóg światła wie. Mimo to, kiedy widzę, bo dzieci same wiadomo, że się nie oporządzą, więc kiedy wspieram te dzieci, daję 5 funtów, 10 funtów, to mam nadzieję wtedy, że ci rodzice kupią ten chleb, że jakoś te dzieci wesprą, przynajmniej z mojego punktu widzenia. Moje sumienie wie, że zrobiło dobry uczynek, to co chce Bóg. I kiedy robiłem ten dobry uczynek, dając 5 funtów, 10 funtów jakiemuś biednemu dziecku żyjącemu w biedzie, ubóstwie lub nędzy, no to ze mną był Bóg wtedy światła i również swoją ręką dawał te 5 funtów, 10 funtów, wspierał mnie w tym. I nie znaczy, że później Bóg poszedł sobie gdzieś, bo Bóg jest wszędzie, Bóg jest we mnie, Bóg światła, tylko że poszedł komuś innemu również pomagać, a będąc przy mnie dalej <clears throat> do końca życia.
Bo niektórzy wiem, że wierzycie, że Bóg odchodzi, idzie gdzieś sobie, żyje poza ziemią i na ziemię ma przyjść, więc na ziemi go teraz nie ma. Niektórzy tak wierzycie, że dopiero ma przyjść jako Jezus, czy ktoś tam inny, czy jak człowiek umiera, to idzie do Boga, bo on tam jest, lub też w kościele wiem, że jak zapali ksiądz światełko czerwone, to znaczy, że Bóg ma przyjść do kościoła. Jak ksiądz gasi czerwone światełko, to wtedy Bóg ma sobie iść, idź, idź, idź sobie Bóg, bo gaszę w kościele czerwone światełko. Natomiast w grupie Oświetlamy Drogę, księga Grupa Oświetlamy Drogę, którą również piszę i są filmiki z niej na YouTubie, tam zapraszam na YouTube'a. Jasno, wyraźnie mówię w naukach, że Bóg jest wszędzie, Bóg jest we mnie, Bóg jest w was, Bóg jest dookoła was. Tylko albo wypychacie Boga, albo zostawiacie, żeby tkwił w was Bóg i starał się was wspierać, żebyście czynili dobre rzeczy, bo przez dobre uczynki do Boga. To jest na temat właśnie tego, że nie wyrzucajcie pieniędzy. Ja zbieram drobne. <coughs> Ucieszyłem się. Live wtedy robiłem. Powiedziałem, że o, jestem 6 pi do przodu, a tak naprawdę to drobne 5 pi i te drobniejsze od 5 pi w dół daję synowi do skarbonki, żeby sobie zbierał takie drobne. Te większe, drobniejsze nam potrzebne jest, mi, synowi, nam jest potrzebne, żeby przeżyć, więc tam i tak wydaję na syna i wspieram syna ile mogę, bo jesteśmy tylko w dwójkę. Teraz też idę po parkingu, jak widzicie, i od razu <laughs> z przyzwyczajenia się rozglądam, a może będzie gdzieś 1 pi, a może będzie jakieś 5 pi, a może będę mógł kupić sobie drugie spodnie. Mam jedne spodnie tylko. Może będę mógł kupić sobie drugie spodnie, ale będzie radość, będę miał dwie pary spodni. No takie czasy są. Więc pamiętajcie, jeśli już macie wyrzucić, bo wiem, że są takie osoby, nieraz miałem kontakt z takimi osobami, co nieraz przy mnie wyrzucały, a to 1 pi, 1 pi, 2 pi i wyrzucają pieniądze na ziemię.
To jest wszystko pieniądz, który ma jakąś wartość, szczególnie dla kogoś, kto żyje w biedzie, ubóstwie, nędzy. To ma ogromną wartość, bo czasami może ratować zdrowie, czasami może nawet ratować życie. Zobaczcie, ile jest zbiórek wszędzie, gdzie zbieram na operację, zbieram na chorobę taką, taką, zbieram, bo bieda, ubóstwo, nie mam na chleb, nie mam. I zbierają każdy pieniądz, tam nieraz ktoś wpłaci, powiedzmy 5 funtów 20 p, bo tak chciał wpłacić, bo nawet te 20 p ma znaczenie. Czy tam 16 złotych 58 groszy. To wszystko ma znaczenie, szczególnie jak ktoś zbiera na operację, żeby przeżyć dłużej. To ma bardzo duże znaczenie, bo ktoś chce po prostu żyć. Pozdrawiam Was serdecznie i to filmik dla Was, żebyście się <coughs> zastanowili, że hasło, które mówi, a pieniądz nie ma znaczenia, liczy się Bóg, miłość. Jezus pracował, był cieślą, robił drzwi, okna, kłody na dach czy inne tego typu rzeczy, więc ludzie mu i płacili Jezusowi. Co z tymi pieniędzmi robił Jezus, to chyba każdy wie, nie trzeba mówić. Więc nawet jeśli, <laughs> szczególnie jeśli kroczycie, mówicie, o, idę drogą Jezusa lub tam, a wierzę w Jezusa, że to Bóg, no to czy wierzycie w Niego, że to Bóg, czy kroczycie Jego drogą i wierzycie, że jest posłańcem, messengerem i tak dalej, prorokiem, to jedno jest, że był cieślą, zarabiał pieniądze i pieniądze no, rozdawał, powiedzmy to, że pieniądze rozdawał, ale zarabiał po to, żeby właśnie również jego rodzina mogła zjeść, żyć. Takie jest życie na ziemi. Nawet kiedy nie było pieniędzy, to ludzie wymieniali się. Jedna osoba dała kurczaka za ziemniaki, druga dała surówkę za kurczaka i każdy miał obiad, każdy miał co zjeść. Nawet jak nie było pieniędzy, ludzie wymieniali się produktami, tym co mieli. Pozdrawiam serdecznie.